Na razie mój nos wygląda jak choinka. W każdym razie dzięki za wsparcie, mam nadzieję, że się podobało i że się jeszcze zobaczymy. Cieszę się najbardziej z tego, że mogłem wam takie emocje dostarczyć i ci, co na mnie liczyli, że mogli przeżyć takie emocje. I co? Pewnie do później. Yo! Au! Yo, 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 my już tam ogarnęliśmy, że jednak nie było trzeba się bić, ale już chuj. Co za nami, to za nami. Dobra mucka.
Co za nami, to za nami, co przed nami, to przed nami.
Do następnych pojedynków. Yo.
Kochani, wszystko w porządku. Jak widać, oczy nie poobijane, ale mam tutaj po lewej, po prawej mojej stronie małego guza, ale już ubrana, idę oglądać galę, bo dzisiaj są zarąbiste walki oprócz naszych. Także w ogóle dzięki za miłe wiadomości. I co? Widzimy się na następnej gali. Siądziemy oglądać galę dalej.
No, moim zdaniem Misiuca nie przegrała.
<laughs> Nieważne.
Ale ja się nie znam na MMA.
Piękną, ale dałyśmy piękną walkę i mam nadzieję, że się Wam wszystkim podobała, bo było na pewno bardzo dużo emocji. Idziemy oglądać.
Misiuncia, Ania, siedzą. Kochanie, kocham cię.
Bo to jest fake, trzeba i tak mimo walki żyć w zgodzie.
No nie? I teraz największa nagroda dla mnie. McDonaldzik.
Ja dopiero w hotelu, 3:00 w nocy. Makijaż przepiękny. <laughs> Słuchajcie, dziękuję wszystkim za te zdjęcia na hali. Bardzo miło mi było, jak podchodziliście. Dziękuję za słowa wsparcia i w ogóle, że gratulacje dla Ani. Dałyśmy bardzo fajną, wyrównaną walkę. Dużo emocji było na pewno. Słuchajcie, dziękuję Wam za każdą, każdą wiadomość i każde oznaczenie, ale jest tylko tyle, że ja przez tydzień będę to po prostu czytać. Ale dziękuję bardzo. Lecę spać, jestem padnięta. Padam na ryjek. No, ciekawe, jak jutro będę wyglądała.
Siemano ekipa. Co mam powiedzieć? Parteru nie robię. Stójka była dobra, podobało mi się w stójce. Robiłem to, co chciałem w stójce. Robiłem to, co przygotowywałem. Pierwsza runda wydaje mi się, że była moja. W tej stójce fajnie, fajnie się bawiłem, naprawdę bawiłem się tym. No co, no parter. Parter, w parterze jestem chujowy. Legnica się nie przytula, ale też nie jestem taki, że będę mówił, że chcę się bić tylko w K1. Jak przyszedłem do Fame MMA, to biorę MMA i po prostu bawię się tym, zamiast się napalać, to się po prostu tym bawię. Trenerzy są zadowoleni ze stójki, z tego, co robiliśmy, jak się bawiliśmy. Także to jest dla mnie najważniejsze. Mam nadzieję, że Wam też się podobało. Co w stójce to przeleżeliśmy trochę. Krycha też jest twardy, trzeba mu przyznać, że jest twardy, bo tam wchodziły fajne rzeczy. I kolana, i na żebra, i bomby wchodziły. Także waleczka była udana. Rekord mam chujowy. Jebać to. Rekord nie jest dla mnie najważniejszy, tylko dobra zabawa. Piona. I dzięki za wsparcie wszystkim. No, urwało mi troszkę, ale słyszałem, jak krzyczeliście. Dodawaliście mi siły, ale parter. Przepraszam was. Przepraszam was, jeśli kogoś zawiodłem. I dziękuję, że byliście. No trochę mnie w tym parterze pokładał.
Trochę mi siekierami to jest puchła.
Jestem cały zdrowy, nic mi nie dolega. Wybrałem się na spacerek. Tradycyjnie zrobić zdjęcia jak po pierwszej walce. Dziękuję swojemu przeciwnikowi. Uważam, że to była dobra walka pomimo mojej złej dyspozycji dnia. Pozdro.
To dobra, my po walce, Krzysiu. Teraz jesteśmy mega pełny dystans, a teraz idziemy. Co?
Idziemy na piwo.
Idziemy na piwo. Pozdrawiamy wszystkich.
Za te wszystkie krzywdy pierdoliłem mu. Wracamy do Krakowa, oczywiście z rakiem i całym akwarium, więc to jest wyprawa życia.
Tak wyglądam. Wielkie gratulacje dla Zusy. Ja płaczę ze szczęścia, jestem taka zadowolona naprawdę, że to zrobiłam i że się przygotowywałam 5 miesięcy i pokazałam to wszystko, czego się nauczyłam. No i tyle. Jutro odpowiem na wszystkie wiadomości. Mega, mega Wam dziękuję, że no, cieszę się, że Wam się ta walka naprawdę podobała. Jestem z siebie zadowolona. Gratulacje jeszcze raz dla Zusje i co? I ja idę się napić w końcu prosecco, bo marzyłam o tym 2 miesiące. Pytacie się, czy mam bardziej rozwaloną twarz niż ostatnio. Myślę, że porównywalnie, tylko że ostatnio miałam bardziej nos i jeszcze tutaj, więc no coś takiego.
Cześć mordeczki, miałem generalnie nic nie nagrywać, ale w sumie pomyślałem, że wypadałoby odezwać się do Was. Jest mi trochę smutno, ale poniekąd wiem, że starałem się. Nie rozjechał mnie, przeleżał mnie, w sumie troszeczkę się tego spodziewałem. No trudno, gratuluję mu wygranej, zasłużona. Mam nadzieję, że widowisko Wam się podobało. Przepraszam wszystkich tych, których zawiodłem i dziękuję wszystkim tym, którzy mnie wspierali. Trzymajcie się, lecę trochę odpocząć. Piona.
Moi drodzy, o, ładnie to dostałem. Jadę tutaj z miłymi panami, zobaczymy, co się dzieje. Tomografia będzie, tak? Pewnie.
Nie wiadomo co.
Okej.
Zaufaj, daj to dla profesjonalistów i zajmą się tobą.
Dobra.
Na głośno odpowiedź.
Super. Siemano. Siedzę. Mógłby pan powiedzieć, a jak to się nazywa? Anizokoria? Anizokoria, czyli mam jedną źrenicę troszkę mniejszą. Czekamy na tomografię. W końcu wyglądam jak po walce, nie to co po pierwszych dwóch.
Buziak.
Siemaneczko, mordeczki. No jeszcze tak nigdy pobity nie byłem. Super walka, cieszę się w ogóle. Nic mnie nie boli, mam lekko naciągnięty bark. Dziękuję za mnóstwo wsparcia, mnóstwo pozytywnej energii. Czytałem wiadomości, jak byłem w szpitalu. Dziękuję wam bardzo. Lecimy, czekamy na kolejne walki. A już w piątek Kostaryka. Teraz też jest pięknie, ale jest zimno.
Ja musiałam wziąć buty przed wejściem, jeszcze się
Siemanko, już wróciłem do żywych po śnie, bo spałem. <laughs> Wiem, że macie dużo pytań, więc chyba łatwiej będzie mi po prostu odpowiedzieć na pytania. Zadawajcie je tutaj. A ja ze swojej strony tak szybciutko chciałbym Wam serdecznie podziękować za wsparcie, masę komentarzy. Widzę, że wiele osób w ogóle nie zgadza się z werdyktem, ale wiecie, no po prostu taki jest sport. Jeśli sędziowie tak zadecydowali, no to tak jest. <laughs> Ja dałem ze swojej strony 1000% i